Czołem. Dzisiaj unboxing Star Wars The Deck Bulding Game. To jest coś, co u mnie na 100% zostaje na półce, ponieważ ja jestem wielkim fanem Star Realms. Hero Realms, niekoniecznie Star Realms, mam całe na Steamie ze wszystkimi dodatkami i jak mam czas, to sobie w to tłukę. Dlaczego na Steamie, a nie fizycznie? Ponieważ no, na Steamie mogę sobie grać, zrobić taki, wiecie, 5-15 minutowy meczyk z kimkolwiek, albo nawet z botem, jeżeli nie mam za bardzo czasu właśnie tam sobie się jakoś skupiać. Nawet tam trzeba przyznać, że te boty na najwyższym poziomie, jak mamy te wszystkie dodatki, też potrafią dać łupnia. Star Wars jest zbudowany właśnie na mechanice Star Realms, czyli mamy, to jest gra dwuosobowa, każdy gracz składa swoją talię, bazując na talii startowej. W tym wypadku mamy Rebeliantów i Imperium, znaczy Rebelię i Imperium. I celem gry jest wykończenie punktów życia przeciwnika. To tak można powiedzieć. Natomiast karty kupujemy z głównej linii, która będzie na stole i ją będziemy douzupełniać. Na czym polegają zmiany? Ponieważ, no mówię, to jest unboxing, więc tu zaprezentuję ogólnie zawartość, ale też powiem Wam o pewnych zmianach względem Star Realms, które no, widać od razu na pierwszy rzut oka. Mówię, ja gram w Star Realms dość sporo na Steamie, więc no, tam się trochę godzin przewaliło, więc też od razu jakby widać, co się różni. Pierwsza rzecz, czyli to, co mamy zbić. W przypadku Star Realms po prostu każda postać, każdy gracz albo jego dowódca mają swoją pulę punktów wytrzymałości. Oraz potem właśnie dodatki, które wprowadzają dowódców, też mają inną talię startową, inną ilość kart na ręce. W przypadku podstawowej wersji Star Wars Deck Bulding mamy sytuację taką, że będziemy musieli zbijać planety, tak? Każdy gracz ma określoną liczbę planet. Na początku startują ich 5. Dobrze, jeszcze sprawdzę, ale chyba to były 5 planet, bo mamy po 10 i 5, tak. I mamy konkretne ustawienie planet początkowych. Więc 5 można zdobyć w trakcie gry, 5 jest na starcie. Wygra ten, kto wykończy wszystkie planety przeciwnika. I tak jak w przypadku Star Realms, może tam mieliśmy fortyfikacje, takie bazy kosmiczne, które mogły chronić naszego komandera Albo działały też dodatkowo przy okazji działały pasywnie i dawały jakieś tam właśnie bonusy, zasoby, uzbrojenie, więcej właśnie punktów sił ataku i tak dalej. Czy możliwość na przykład wymieniania kart, niszczenia kart, etc., żeby odchudzić naszą talię, żeby mieć tylko to, co jest potrzebne. I tak samo jest tutaj, także te planety potrafią dawać konkretne zasoby, konkretne akcje i tak dalej. I teraz każdy oczywiście z graczy ma swój zestaw planet i każdy z graczy ma swoją talię, tak, swoją talię startową. Te talie są ogólnie do siebie podobne pod kątem umiejętności. Tak jak sobie je przekartkowałem, no wiadomo, one się różnią, jeżeli idzie o rysunki, jeżeli idzie o nazewnictwo. To jest taka duża zaleta, że rzeczywiście poza na przykład tymi początkowymi, gdzie na przykład nam się powtarza bardzo dużo tych samych jednostek, mamy też właśnie inne, ale jest różnorodność o rysunku, to tu właśnie mamy jako promień imperialny, a tam mamy dostawczaki. Mamy różnorodność dużą tych rysunków, natomiast talie startowe są dobrze zbalansowane i one ogólnie mimo różnego nazewnictwa mają podobne funkcje. Oprócz tego mamy jeszcze taką talię pilotów z rubieży. Ona daje nam po prostu konkretne zasoby. Jest neutralna, więc każdy gracz może to zdobyć. Mamy taką specjalną kartę mocy, o niej za chwilę. Oraz mamy oczywiście talię główną i zestaw znaczników. I teraz tak, jeżeli idzie o znaczniki, to mamy jeden biały, garść żółtych, które będą służyć do kupowania kart. Tu mamy w górnym rogu, na żółtym polu koszt, tak? Czyli na przykład, żeby kupić tą kartę, muszę odrzucić z moich zasobów dwa takie znaczniki do puli ogólnej. Oraz te takie, nie wiem, fioletowe, dla mnie są fioletowe. Fioletowe to są znaczniki obrażeń. Także w ten sposób to wygląda. Jeżeli idzie o kartę mocy, mamy jeden oczywiście tylko znacznik. On na początku jest po stronie rebelii. Imperium jednak będzie mogło przeciągnąć tą jakby siłę mocy na swoją stronę. I mamy talię główną. W talii głównej znajdują się karty rebelii, karty Imperium i karty neutralne. Dodatkowo możemy jeszcze spotkać właśnie karty okrętów i to jest dość istotna rzecz, ponieważ w Star Realms również były takie jednostki. Tutaj mówimy w przypadku Star Realms też o podstawce, tak? No bo dodatki wprowadziły od groma nowych kart, kombinacji kart i tak dalej. I ja teraz sobie na przykład nie wyobrażam Star Realms grać bez dodatków, to jest po prostu no, bez sensu. Natomiast w przypadku Star Wars Deck Bulding obstawiam, że dodatki się też pojawią. Zresztą Wypracka jest tak skonstruowana, że spokojnie tu by się z 2-3 dodatki takie różnej wielkości zmieściły. To naprawdę jest jeszcze sporo miejsca i mam nadzieję, że dodatki się pojawią. Same karty, jeżeli idzie o talię główną, są dość zróżnicowane. Tu naprawdę liczy się taktyka. Nie można zdać się tylko na szczęście. To od razu uczulam. Jeżeli idzie o różnicę między, z tego co zauważyłem po, no wiadomo, przeczytaniu instrukcji, to w przypadku Star Realms karty Imperium, jeżeli mówimy o linię środkową, tak, gdzie właśnie na środku wystawiam, ja mówię, potem przedstawię w takiej pełnej opinii, przedstawię fragment rozgrywki, nie? Ale to już będzie w następnym materiale. Natomiast tutaj się skupiam na tych różnicach. Więc karty Imperium są zwrócone jakby wizerunkiem, czy twarzą do gracza grającego Imperium. Karty Rebelii są zwrócone do gracza grającego Rebelią, a karty neutralne są postawione bokiem. Czemu? Dlatego, że tu wchodzi bardzo ważna nowa mechanika, a mianowicie karty Imperium i Rebelii mają często przypisaną nagrodę, ponieważ je może gracz grający danym obozem kupić, a przeciwnik może je zniszczyć. Czyli żeby je kupić, musimy zapłacić koszt, jaki jest na żółtym polu. W tym wypadku były to 3 surowce z naszych zasobów. Żeby to zniszczyć, muszę zużyć materiał, tak, ogniowy, czyli te fioletowe kostki z moich zasobów, w sile, najczęściej te koszt i siła są podobne, tak? W sile, jaka jest pokazana na karcie. I to jest istotne, bo jeżeli nam się uda, to zyskamy konkretną nagrodę. I takich rzeczy nie mają karty neutralne. Tak, to jest też kolejna rzecz. I nie posiadają takich rzeczy jak karty okrętów. Karty okrętów natomiast robią za coś w stylu muru. Z jednej strony zostaje ta sama mechanika co w przypadku baz, tak? Czyli jak bazy Star Realms zostawały po zakończeniu rundy na stole, tak samo karty okrętów zostają na stole i działają pasywnie w trakcie całej gry, jednocześnie robiąc też za mur, czyli jeżeli chcemy zaatakować planetę, tutaj mamy akurat Imperium, tak? Tak. Jeżeli chcemy zaatakować planetę gracza, najpierw muszę rozwalić wszystkie okręty. Także to jest właśnie taka fajna mechanika. Natomiast główną różnicą jest właśnie możliwość niszczenia kart i zyskanie nagrody właśnie na stole, tak, na tej linii, z której będziemy kupować, pozyskiwać karty i dorzucać do naszej biblioteki. Również nową mechaniką jest właśnie ten tor mocy. On daje nam po prostu zasób, tak? Jeden żółty zasób na początku rundy, o ile biała kostka jest na naszym polu. Będziemy tą moc przesuwać między sobą Na początku daje to przewagę jakąś tam, no niewielką, tak, rebelii, natomiast Imperium może w bardzo prosty sposób, bo mają ogromną siłę ognia, w bardzo prosty sposób może na swoją stronę moc przeciągnąć. Jeżeli idzie o ogólny rys, gra nie jest dokładną kopią Star Realms, to jednak jest coś innego. To oczywiście to nie jest tak, że wymyślono koło na nowo. Nie, to jest po prostu stary, dobry deck building. Natomiast ma ciekawie zrobioną mechanikę planet, ma ciekawie zrobioną mechanikę okrętów i ma ciekawie zrobioną mechanikę niszczenia kart jeszcze zanim przeciwnik je kupi, po to, żeby zyskać nagrodę. I to są takie drobiazgi, które sprawiają, że już na starcie to zapowiada się inaczej niż ten bazowy Star Realms. Mówimy o tym bazowym, takim zupełnej bazie bez dodatków, tak? Bo dodatki w Star Realms wprowadzają kombinację frakcji, wprowadzają nowych dowódców, wprowadzają nowe bazy, wprowadzają całą gamę nowych mechanik. I to właśnie widzę, jak mam na Steamie, jak czasami odpalę nawet rozgrywkę z botem na wszystkich dodatkach, to po prostu jest kosmos, to jest makabryczna rzeźnia. Osobiście polecam to tylko naprawdę osobom znającym na przestrzał talię i umiejącym, no mającym też trochę szczęście, umiejącym bardzo dobrze w tą grę grać. Czy tak samo będzie w przypadku Star Wars? Mam nadzieję. Naprawdę mam nadzieję, że ta gra będzie rozwijana. Ona na 100% zostaje w mojej kolekcji, na 100% będę w nią grać, na 100% wciągnę w to znajomych i rodzinę, bo to jest bardzo dobra gra taktyczna, w której nie liczy się szczęście, a umiejętność. Oczywiście troszeczkę szczęścia potrzeba, bo to jest deck building, tak? To musi nam i dojść to, co zbieramy w talii i to, co będziemy mogli kupić z głównego szeregu. Jednak te karty są tak dobrze zeskalowane, że jest ogromny wpływ na to, jak złożymy naszą talię, na co będziemy zwracać uwagę w danej chwili. A talia jest bardzo objętościowo duża i przede wszystkim tutaj jest dużo unikalnych kart. Tu mało kart się powtarza, właśnie w tej talii głównej bardzo mało kart się powtarza, zarówno pod kątem mechanik, jak i pod kątem nazw własnych umiejętności. Ona jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze zrobiona. Więc póki co jestem bardzo na plus, grę polecam, zachęcam do sięgnięcia po nią. Jeżeli nie znacie Star Realms, spróbujcie od Star Warsa. Jeżeli znacie Star Realms, wydaje mi się, że i tak warto ściągnąć po Star Wars, bo on jest inny. To nie jest dokładnie to samo 1 do 1. Plus, no, gra jest bardzo prosta w nauczeniu, bardzo szybka w nauczeniu. Także Ciekawa odskocznia. No i Star Wars to Star Wars to jest marka sama w sobie. Także widzimy się następnym razem, kiedy już omówię w pełni całą rozgrywkę, kiedy właśnie to pokażę na stole, jak to działa. Ja już tutaj mówię, to zostaje, to jest naprawdę dobra gra, to jest naprawdę bardzo dobra gra. Mówię, to nie jest wymyślanie koła na nowo. To jest po prostu wzięcie tego starego, porządnego koła i dodanie do niego kilku kosmetycznych zmian, które powodują, że ono pędzi szybciej. To tyle ode mnie. Widzimy się następnym razem. Hej!